Ponad siedemdziesiąt tysięcy kibiców przyszło na Stadion Olimpijski, by obejrzeć sto pięćdziesiąte piąte derby stolicy Włoch. Tym razem gospodarzem było Lazio w spotkaniu z Romą. Przed wszystkimi wczorajszymi meczami chwilą ciszy uczczono pamięć ofiar tragedii w Azji. Przed tą kolejką więcej szans dawało się drużynie Romy, która była na siódmym miejscu, Lazio dopiero na piętnastej pozycji, ale od początku widać, że Lazio bardzo umotywowane przed spotkaniem z Romą. Roma bez swojego najlepszego strzelca Vincenzo Montelli, który musiał pauzować za kartki. W tym spotkaniu także nie brakowało ostrych starć i kartek. W sumie sędzia Paolo Dondarini pokazał dziesięć żółtych kartoników, sześć dla piłkarzy Romy, cztery dla graczy Lazio. To nowy trener Lazio, Giuseppe Papadopulo, który w przerwie świątecznej zmienił Domenico Caso na stanowisku pierwszego szkoleniowca Lazio. Ciekawsze akcje od początku meczu ze strony gospodarzy tego spotkania, drużyny Lazio, tak jak choćby ten strzał z dystansu Cesara i bardzo dobra, udana interwencja Iwana Pelizzolego. Roma bez Montelli, także bez Chivu z kolei w Lazio nie mógł zagrać między innymi Fernando Couto, a także Zauri. Linię ataku stanowili tym razem Tommaso Rocchi, Paolo Di Canio. Właśnie Rocchi zagrywał do Paolo Di Canio. Nieudana akcja Lazio w odpowiedzi Roma, Mancini do Tottiego, ale fatalnie rozregulowany celownik kapitana Romy. Po raz sto pięćdziesiąty piąty w ogóle, a sto dwudziesty trzeci w lidze spotykają się te dwie drużyny. Od czterech lat Lazio nie potrafiło wygrać z Romą, ale dowodzone przez Paolo Di Canio, prawdziwego przywódcy duchowego, piłkarze Lazio starali się atakować bramkę Iwana Pelizzolego. Jedna z nielicznych akcji w pierwszej połowie Romy i bardzo słaby strzał głową Simone Perotty. To akcja z dwudziestej dziewiątej minuty. Zbyt krótkie wybicie piłki przez Pelizzolego. Liverani zagrywa do Paolo Di Canio, ten z pierwszej piłki i w ten właśnie sposób pada pierwszy gol w sto pięćdziesiątych piątych derby stolicy Włoch. Wielka radość Paolo Di Canio, który mówi o sobie, iż jest prawdziwym sympatykiem Lazio. Stąd bardzo, bardzo chciał strzelić gola. To marzenie mu się ziściło. Do postawy Paolo Di Canio powrócimy jeszcze w korespondencji naszego kolegi z Rzymu Piotra Kowalczuka w dalszej części tego programu. Pod koniec pierwszej połowy jedna z nielicznych akcji Antonio Cassano, który grał bardzo słabo do przerwy. Lazio prowadziło jeden do zera.
Po przerwie Roma rzuciła się do ataku, bardzo chciała strzelić bramkę. Leonardo Cufre był w dogodnej sytuacji w czterdziestej siódmej minucie. W tym spotkaniu niestety nie brakowało incydentów ze strony kibiców. Tu rzucona petarda, która wybuchła bardzo blisko Francesco Tottiego. Kapitan Romy został ogłuszony, na szczęście jednak mógł kontynuować mecz, ale także leciały przedmioty z sektorów zajmowanych przez sympatyków Lazio. Na pewno Lazio Rzym zapłaci karę do Lega Calcio właśnie za takie zachowanie swoich niesfornych kibiców. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie Panucci zagrywa w pole karne tuż przed bramką Angelo Peruzziego wyrósł Antonio Cassano i w ten właśnie sposób Roma doprowadza do wyniku jeden do jednego. Antonio Cassano był w sumie niewidoczny do tego momentu, ale stał tam, gdzie powinien. Jeszcze bramkarza absorbował Mancini. Żółta kartka dla Cassano za ściągnięcie koszulki i manifestowanie swojej radości pod sektorem kibiców Romy. siedemdziesiąta czwarta minuta, Lazio ponownie prowadzi jedną bramką. Tym razem Brazylijczyk César strzela swoją bramkę. Nieupilnowany przez obrońców Romy. Bardzo duży błąd tak Panucciego, jak i Filipa Meksesa, którzy pozostawili bez opieki pomocnika Lazio. Krótko Roma cieszyła się z doprowadzenia do wyrównania w tym meczu, ale dowodzona przez Tottiego jeszcze Roma starała się strzelić przynajmniej jedną bramkę, by zremisować to spotkanie. Cassano w pole karne jednak bez konsekwencji, bez pomysłu w końcówce tego meczu grali goście tego spotkania. De Rossi na ławkę rezerwowych, doświadczony Vincent Candela. On miał w końcówce poprowadzić Romę do tego, by drużyna prowadzona przez Luigi Del Neriego przynajmniej strzeliła bramkę na dwa do dwóch. Cały czas bardzo ciekawe, szybkie spotkanie. Tommaso Rocchi minął co prawda bramkarza Pelizzolego, ale już zabrakło siły na to, by podopieczni Papadopulo prowadzili trzy do jednego. Wszyscy ci, którzy obserwowali derbowy mecz, nie mieli prawa się nudzić. Bardzo dużo akcji. Były co prawda także starcia, niepotrzebne faule, złośliwości, ale to wszystko jest przecież wkalkulowane w krajobraz derbów Rzymu. I wreszcie sytuacja z osiemdziesiątej piątej minuty. Ponownie Liverani zalicza asystę, a bramkę na trzy do jednego dla Lazio strzela Tommaso Rocchi.
Dawno Roma nie była tak bezradna w derby z Lazio. W poprzednim sezonie przypomnijmy, że Roma najpierw wygrała dwa do zera po bramkach Manciniego i Emersona. Później w marcu mecz został przerwany ze względu na fatalne zachowanie kibiców. W powtórzonym spotkaniu padł remis jeden do jednego. Były złośliwości między piłkarzami. Na szczęście nie miało to wpływu na postawę ani kibiców Lazio, ani kibiców Romy. Paolo Di Canio także studził te zapędy swoich kolegów. Jeszcze Roma szukała okazji, by strzelić przynajmniej jedną bramkę, no ale naprawdę nie było pomysłu, nie było armat na to, by pokonać Angelo Peruzziego. W doliczonym czasie gry Paolo Di Canio opuszcza boisko właśnie w taki sposób, manifestując swoją radość. Radość uzasadnioną, bo Lazio wygrywa z Romą trzy do jednego.